Przed wielkim meczem Lech, Legia, atmosfera w domu była napięta. Mąż, zapalony kibic Lecha, od rana nie mówił o niczym innym. Włączał sportowe wiadomości, sprawdzał skład drużyny i analizował szanse na zwycięstwo. Jego żona z nieco mniejszym entuzjazmem obserwowała jego przygotowania. Mąż zaczął się szykować. Wyjął z szafy ulubiony niebiesko-biały szalik z herbem Lecha, który, jak twierdził, przynosił szczęście drużynie. Założył go z dumą, spojrzał w lustro i pokiwał głową z zadowoleniem. No, teraz jestem gotowy, mruknął pod nosem, szykując się do wyjścia. Żona, siedząc na kanapie, rzuciła mu krótkie spojrzenie, ale nie powiedziała ani słowa. Dopiero gdy zauważyła, jak mąż przegląda jeszcze klubowe gadżety, czapkę, rękawiczki i nawet małą flagę, nie wytrzymała. Znowu mecz? Zapytała z wyrzutem. No, z Legią, odpowiedział mąż, jakby to wszystko tłumaczyło. I to takie ważne? Dodała żona, patrząc na niego spod oka. Ważne? To mecz sezonu, odparł mąż z pełnym przekonaniem, jakby to było pytanie retoryczne. Żona westchnęła ciężko i zaczęła składać pranie, zerkając na niego z ukosa. Co ty masz z tym Lechem? Zaczęła, rzucając kolejną koszulkę na stos. Mam wrażenie, że bardziej kochasz ten swój klub niż mnie. Mąż spojrzał na nią, na chwilę przerwał zakładanie kurtki, ale po chwili uśmiechnął się szeroko i odpowiedział. Ja i Legię od ciebie bardziej kocham.